Cześć kochani, więc dzisiaj przychodzę do Was Get Ready With Me, czyli pokazuję Wam, jak szykuję się na wypad z koleżankami. Niestety na koniec, jak pokazywałam Wam, co mam na sobie, już światło po prostu było okropne, więc za to bardzo Was przepraszam. I oczywiście zapraszam Was do oglądania.
To by było na tyle, kochani. Mam nadzieję, że film wam się podobał i przepraszam jeszcze raz bardzo za światło. Niestety nie mogę nic z tym zrobić, bo jak zaświecę światło z pokoju, to będzie po prostu żółto, jak sami widzieliście wcześniej. A więc tak, zapraszam was na Instagrama, na Snapchata, na wszystkie te stronki, oczywiście linki na dole i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!